Cześć, przyjaciele! To ja, Finn! Dzisiaj nauczymy się nowej litery. Litery E! A jak już wiecie, w naszym podwodnym laboratorium litery nie pojawiają się same. Żeby stworzyć literę, potrzebujemy specjalnego paliwa. Pamiętacie, czym jest to paliwo? Tak, to wasze odpowiedzi. Zadam wam trzy pytania, a wasze odpowiedzi pomogą napełnić zbiorniki. Jesteście gotowi, żeby mi pomóc? To zaczynamy! Pierwsze pytanie. Jak nazywa się przyrząd szkolny w kształcie trójkąta, którym rysujemy linię i zaczyna się na literę E? Tak! To ekierka! Brawo! Paliwo płynie do laboratorium. Litera zaczyna się pojawiać. Ale jeszcze nie całkiem. Idziemy dalej. Drugie pytanie. Co to jest? Jedzie po torach bardzo szybko i zaczyna się na literę E? Tak, to ekspres. Świetnie! Laboratorium napełnia się coraz bardziej. Litera prawie gotowa. I ostatnie pytanie. Jak nazywa się człowiek, który mieszka na północy, nosi ciepłe ubrania i zaczyna się na literę E? Tak, to Eskimos! Fantastycznie! Zbiorniki są pełne. Bąbelki się unoszą. I spójrzcie, litera już jest. Wow! To jest litera E. To piąta litera alfabetu. E jest samogłoską. Na E zaczyna się wiele słów, jak ekierka, ekspres i Eskimos. Zapamiętajcie jej kształt i nazwę, przyjaciele. Świetna praca dzisiaj! Pomogliście mi stworzyć literę E i nauczyliście się czegoś nowego. Jesteście wspaniałymi odkrywcami. A teraz mam dla was prezent. Możecie pobrać kolorowankę i szablon do ćwiczenia pisania litery E z linku poniżej. Dziękuję, że uczyliście się ze mną. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!